Elo elo trzy osiem zero. Jo, witam na zawodach skakanie z klifu, kto skoczy i zginie, przegrywa. Nasi zawodnicy Stanisław i Wrzoto kurde spieprzecia a. Pierwszy pan Stanisław. Za mamusię, za tatusia o, o, o. A teraz wrzut. Hehehehe, ale fajnie. A co z wrzodem? Hej, bez i nic mi nie jest.
Hej, a kasa to gdzie?
Hej Wrzota, co z twoim głosem?
Zamknij papę i dawaj kasę.
Jedu takhle tábořit Škodou sto na Oravu.